Cześć, siemanko, siemanko, dzisiaj sobie zagramy na Bed Wars. Sorry, że tak długo nie było odcinków, ale... Ale nie wiem, nie chciałem się nagrywać. No dobra, miałem małą przerwę. Dzisiaj e, zagramy sobie dzisiaj na Bed Wars na cheatach. No i tyle, i chcę sprawdzić, czy się nagrywa to w ogóle. Tak, nagrywa się, dobra. Dobra. To idziemy na Bed Wars. Osób jest dwieście sześćdziesiąt cztery. Na, na B W dwadzieścia trzy. Idę sobie na dół. A tutaj. Elo. Siema, siema. A będzie wam się nudziło, możecie e, przyspieszyć film. Możecie przyspieszyć, nie musicie teraz oglądać. A i chciałem wam podziękować za dwieście siedemdziesiąt jeden subskrypcji. No i tyle, nie? Tam gdzieś jest daleko wioska jakaś. A jak się wejdzie, to się zlaży, się wali z gry. Więc nie radzę. Gram na serwerze MineFox, na swoim nie gram, to nie jest mój jakby co. Bądź jakieś cheaty. Jakieś cheaty. Albo nie, niech tak będzie, nie chcę nic zmienić. O, o tak, to. Nie, to nie. Nie wiem, co ten cheat robi, ale zobaczę. No dobra, to kiedy wystartuję? Z mojej drużynie jeden tylko. Powtarzam, że jak będzie wam się nudziło, możecie film przyspieszyć, no i tyle, nie? Dobra, potrzeba jeszcze pięć graczy. Ja sobie play włączam. O dwóch i jeszcze jedna, dobra. Dobra, start już jest, już jest start.
Już trzy, dwa, jeden. Dobra, jesteśmy... Kurde, kurde, wyłącz to, wyłącz. Dobra, wyłączyłem już to gówno. Czeka na żelazo. W sumie trzy, żeby mieczyk sobie zrobić. Ja już obudowuję już, co? Już, dobra. Już. Teraz to takie zawsze, tak zawsze robię, nie? No i jeszcze jakiś kill off, kill off, kill off jakiś. To, to na maksa, na full to. Chcę mieć bloki na full. No kurde, jak on tak szybko? A bo zbroi nic nie ma, tylko od razu ten. A te, te głupki od razu. Dobra, już idziemy. Kurde, na, na środek, kurwa. Kurde. To łatwiej ich teraz. Nie ma, że nie. Kurna, kto mnie wali? A, okej. <laughs> Kurde. Wypadł! Nawet miecz nie masz. Dobra, spadł, spadł już. Spadł. Odcinek chyba będzie godzinę, chyba. Dobra, tu są ci ludzie. Kurde. Wypadł. Wypadł mi stąd już. Już. Wypadł. No mówię, wypadł. Kurde, nie mam miecza. Dobra. Szybko miecz. Nie, no on mnie zabije, on mnie zabije, kurde. Szybko. Gdzie ja idę?
Szybko miecz! Szybko jakiś miecz. Jedzenie na full, szybko. Ja wolę uciekać. Wolę uciekać. Nie! Okej. Tak, nie, nie, nie spadnę wcale, nie spadnę. Dobra. Idę szybko coś kupić. Szybko. Kur. Dobra, przegrałem tą rundę. Tą rundę przegrałem. Na B W dwadzieścia. Mam B W dwadzieścia. Kurde, tu nie jaką taktykę, jak to zrobić. Już chyba wiem. Od razu na środek. Od razu. Nie, nie ma na co czekać. Od razu złoto i najlepsze rzeczy. Dobra. A jest tu komenda back? Aha, nie. Hmm. Sobie poskaczę tak właśnie. Dobra. Cze- czekam aż arena wystartuje. Możecie sobie przewinąć film. Dobra, jest start. Elo, elo. Co to gówno? Co to ma być? Aha. Tu jest ten dziad. Się gapi na niego. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, coś zrobię fajnego. No, co się... I co to miał być?
O nie, nie, nie. Aha, tam jest złoto, tak? Tu jest złoto, tak. Dobra, to on tu idzie. Ja go za-, zaraz zabiję tym kilofem. Ciap, ciap, ciap. Giń! Giniesz! O, giniesz. Coś mi się... Te cheaty głupie są jakieś. Mi się... Nie mogę coś... Auto... Klikam, bo może to... O, jak! Na glebę upadł. Teraz idę po miecz szybko, bo mnie zabijał. Kurde, tu są zieloni. Kur! Co za debil! Co za debil! No dobra. Tutaj jest. Tu jest żelazo gdzieś w ogóle? Halo. Nie. Nie widzę nawet. Kilofem! Ej, kto wygra? Ja przegram na stówę. Kurde. Idziesz tam, idziesz. Kurde, myślałem, że tak powróci jak wtedy, nie do góry jak spadnę. Ale dobra, no. Znowu przegram? Tak, przegram stówę. Zawsze przegrywam jak nagrywam, za-, zawsze tak mam, nie wiem czemu, kurde. siedemnaście mi dał aż? O kurde. Aż tyle mi możliwe może mi dać. <laughs> Akurat, ja go zabiję na sto. Dasz z, złoto. <laughs> Kurde, nie, ja go zabiję. Nie ma! Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma! Zabiję go, zabiję go! Co to było? Ej, co to miało być? Co to było? X D. Ona mi niszczy, kurde, jakaś... Serio? I co myślisz, że co mi zrobi? Tym. Co, co mi tym zrobisz? Co odbuduję, ojejku. Ja sobie tym odbuduję. Co mi kurna zrobisz ty? Co mi ty kurde robisz? Dobra, mam tu żelazo trochę. Dobra, to jeszcze zejdę sobie. O to. O, żelazo widzę. Złoto raczej. <laughs> Tylko żelazo ciągle. Dobra, złoto. Mam cztery. Szybko wracam, szybko. No, co to? Fuck, what the fuck? Aha, to dobra. To ja już idę do góry. Szybko. Nikt mnie nie widział. Nie. Dobra, mam mieczyk. Teraz zbroja. Aha, dobra, to muszę wziąć. Dobra. Już nic nie patrzy, nic. Cztery brąz. Dobra, okej, starczy. Starczyło na wszystko. A może koks jabłka jeszcze, ja bym wziął. Dwa, okej. To ja sobie zjem. Dobra, idziemy na środek. Do nich idę. Załatwię ją. Ja pi- Ej, to się tak da?
Nara, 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 nara! Kurde. Gdzie jest jego łóżko? Tak się da nabrać. To się tak da nabrać. To się da nabrać! <laughs> Co to miało być? To chyba jej, jej kolega. No dobra. To co, nagrywa się to, czy nie nagrywa? Nagrywa, dobra. Ja idę. <laughs> Wycz... Ja pierdzielę. Co to, co to miało być? Sojuszu nie ma przecież. No jedenaście mam. Mogę sobie kupić klaty. Jest. Jest niebiescy, dobra. O kurde. O, w mordę. Co to, mia- co to jest? O kurde, jestem bogaty teraz. Kurde. No co mi tym zrobi to T N T tym, no co? Przehehe. I co myślał? I co se myślał głupek? I co? Gówno. Już ma przejebane, już ma przejebane. Już masz przejebane, koleś. Dobra. Kurde, on tu ma tą bazę? Tak. <laughs> A na, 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 na name tagu widzę, kurde. <laughs> Wygrałem. <laughs> Wygrałem.
Dobra, y, następna runda. Ostatnia już. Na odcinku. I dobijemy czterdzieści laj-, y, trzydzieści lajków. No może. <laughs> Dobra. Na, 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 B W dwadzieścia trzy. O, będę się w to bawił. L, L. Dobra, będzie z nami fajnie. Potrzeba jeszcze... Aha, dobra. Możecie film przewinąć. I możecie wbić na mój serwer. A e, ten adres będzie w opisie. Powiem teraz nawet e, game jeden x x x kropka n c h kropka p l. I strona internetowa też będzie w opisie. Możecie wbić dać Diaksa. Nie trzeba zrobić, nie trzeba robić żadnych kont. Wtedy mi bardzo pomożecie. No. Mhm, okej. Dobra, to ja tu tak będę siedział. Dobra, wyszło mnie. Dobra. Spróbuję to zdjąć. Nie da się. Dobra, nagrywa to się w ogóle? Jak nie nagrywa, to ja nie wiem. Dobra, nagrywa się. Wszystko się nagrywa. Potrzeba jeszcze czterech graczy, okej. O, mamy tą wioskę, nie? Mamy już tą wioskę. Tutaj jest... Aha, dobra. Mm, Zaraz się zlażę pewnie, o kurde, się zlażyłem. I nie wyjdę już stąd. Ale on mnie wywali, nie? Poczekajcie, zaraz przyjdę.
Elo, już jestem. O, jeszcze jedna osoba chyba, bo chyba do sześciu, nie? Aha, trzeba jeszcze jednego gracza, okej. Siedem. Jednak. Jednak do siedmiu musi być w mojej drużynie. Dobra, startuję. Okej. Nie byłem, nie będę. Kurde. B dwadzieścia trzy. Na B W dwadzieścia trzy. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze zdążyłem! Jeszcze zdążyłem! Dobra, zdążyłem, lol! Mam farta. Kurde. Żelazo. Mam dwa. Trzy. Dobra, na szybko tak mieczyk. No tak na szybko. Dobra, już. Kurde, oni już tu są, ale nie mają miecz. No szybciej, koleś. <laughs> Jaki ty, ten, znowu on tu. Kurde, ki-, kilofa potrzebuję, kurde, i to na szybko. Pyk. Koniec, koniec. Koniec z wami. Serio, myślisz, że uciekniesz? Myślisz, że uciekniesz? Jakie bałwany. Kurde, wy-, wyjazd mi stąd. Wyjazd! Okej. Jakie typy, dobra. <laughs> Co, znowu? Ej, to lol, to znowu? Kurna, ej, to znowu było? Ja pierdzielę. Dobra, teraz ten, jakaś zbroja, nie? Idziemy na środeczek. Ale tu jest ich dużo. Mordę jeża. Wyjazd, wyjazd!
Ty, a zaraz mi się ten skończy. O kurde, nie. O rzecz. E, kurde. Mieczyk. Koksy, koksy, czemu tak wolno to robię? O, ale mam farta, miałem farta. Dobra, teraz tak, gdzie wyjść? Kurde, kurde! Mm. Okej, zaraz tu. Kurde, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Wypad! Geju, wypierdalaj. Już. Wy... No. Ty. Żart znowu. Serio znowu. Serio. Ja pierdzielę, co to ma być. Idziemy na nich, idziemy. Uuuu, tornado! <laughs> Wygram to, wygram to, wygram. No nie! Wszystko straciłem. Kurde. Dobra, jak, yy, jeśli odcinek wam się spodobał, może zostawić lajka, zostawić suba. No i elo.